Natalia Ziętowska, witam i zapraszam na serwis informacyjny telewizji SLD. Platforma Obywatelska postawiła na swoim. Komisja do spraw tzw. afery hazardowej będzie badać pracę nad ustawą o grach i zakładach wzajemnych także za czasów rządów PiS i SLD. Lewica jednak uważa, że uchwała Platformy Obywatelskiej jest niezgodna z konstytucją.
Podczas wtorkowego posiedzenia połączone komisje Ustawodawcza i Finansów Publicznych przyjęły projekt Platformy Obywatelskiej, tym samym odrzucając projekt PiS i SLD. W związku z tym komisja śledcza będzie badać pracę nad ustawą hazardową od 2003 roku.
Przebieg posiedzenia był fatalny dla prawa, dla rozwiązania i rozstrzygnięcia afery hazardowej. Otóż został przeforsowany siłą, liczbą, tylko zwykłą arytmetyką projekt, który ma bardzo poważne wady prawne, wady legislacyjne, wady konstytucyjne. Mimo druzgocącej analizy Biura Analiz Sejmowych nic nie zostało poprawione. Platforma stawia się ponad prawo i widać ewidentnie, że komisja nie ma służyć temu, żeby poznać prawdę, poznać kulisy afery hazardowej, tylko żeby kolejny spektakl odbył się w parlamencie z rozmyciem i rozwodnieniem odpowiedzialności Platformy Obywatelskiej.
Zdaniem opozycji uchwała zaproponowana przez PO jest niezgodna z konstytucją.
Mówią o tym prawnicy, to już nie chodzi o to, że opozycja o tym mówi, ale mówią o tym najwyższej klasy specjaliści prawa, mówi o tym Biuro Analiz Sejmowych, mówi o tym Biuro Legislacyjne, że jasne oceny, ich projekt nie jest zgodny z konstytucją, łamie zasady legislacji. No ale cóż, to oni dzisiaj mają większość, oni rządzą i oni kierują tym walcem, który dzisiaj rozjeżdża po kolei opozycję, a jak cokolwiek pozostaje, to walec się cofa i przejeżdża jeszcze raz.
Z tymi zarzutami Platforma się jednak nie zgadza.
W naszej ocenie, w wersji poprawionej, w tej, którą wczoraj przegłosowały dwie połączone komisje, ta uchwała jest zgodna z konstytucją. Ja jestem spokojny o to, że ostatecznie przed Trybunałem Konstytucyjnym, jeżeli ktoś zaskarży, to ta uchwała się obroni.
Zgodnie z uchwałą PO komisja śledcza ma zakończyć pracę do 28 lutego.
Szczepionki przeciwko wirusowi AH1N1 w Polsce na razie nie będzie. Tak zadecydowała minister zdrowia Ewa Kopacz. Decyzja o jej zakupie ma zapaść dopiero po zakończeniu badań klinicznych.
Decyzji polskiego rządu o zakupie szczepionki przeciwko świńskiej grypie na razie nie będzie. Minister zdrowia Ewa Kopacz chce, aby szczepionka była skuteczna i bezpieczna, a o tym będzie wiadomo dopiero po zakończeniu badań klinicznych.
Dla mnie rząd prowadzi jakąś tajemniczą grę, nie wiem, czy to są negocjacje cenowe, czy to jakieś takie negocjacje między rządem a firmą, trudno mi to ocenić. Inne rządy już dawno zamówiły szczepionki. Przypomnę, że rząd Wielkiej Brytanii zamówił 100 milionów szczepionek za 90 milionów funtów.
Chcąc zabezpieczyć swoich obywateli. No, u nas jak zwykle mamy na wszystko czas. Potem okaże się, jak zwykle było za późno, a potem usłyszymy przepraszam.
Do tej pory w Polsce zanotowano 185 przypadków zakażenia wirusem AH1N1. We wtorek dziekan jednego z wydziałów Uniwersytetu Warszawskiego zawiesił zajęcia po tym, jak studenci wrócili z Ukrainy z objawami grypy. Już wiele krajów zdecydowało się na zakup szczepionki. Jednak w Polsce na taką decyzję trzeba będzie jeszcze poczekać.
Znaczy dla mnie to jest, osobiście uważam, że to jest skandal, dlatego że jednak jeżeli mamy instrumenty do tego, żeby ratować ludzkie życie, no przypominam, że ja mówię z perspektywy osoby, która jest młoda i wy również jesteście w moim wieku, także uważam, że osoby, które są młode, zdrowe, nie mają się czego obawiać. No, powikłania oczywiście się zdarzają, ale jeżeli człowiek o siebie dba, naprawdę jest w stanie wyjść z tej choroby obronną ręką, ale mówimy tutaj o sytuacji, przecież szczepionka ta miała być przeznaczona dla osób, które są w tej tak zwanej grupie ryzyka.
Według mnie wirus świńskiej grypy nie jest tak niebezpieczny, jak piszą o tym światowe media. Czy rząd źle zrobił, nie zakupując szczepionek? Myślę, że mimo wszystko tak. Chociaż i tak nie siałabym paniki medialnej, jeżeli chodzi o wirus AH1N1, ponieważ nie jest wcale bardziej niebezpieczny niż wirus zwykły.
Królowa nauk wróciła po ponad 20 latach. We wtorek ponad 400 tysięcy maturzystów przystąpiło do próbnego egzaminu dojrzałości z matematyki. O tym, czy okazał się być łatwy, czy też nie, dowiemy się w grudniu. Ale czy polscy politycy znają język matematyki? Sprawdzał to Kuba Michalak.
Po raz pierwszy w telewizji SLD pani poseł Rokita. Jakie jest pani zdanie na temat matematyki na maturze?
Panie redaktorze, to jest jeden z moich ulubionych przedmiotów. Ja miałam szczęście mieć dobrą matematyczkę. Otóż problem polega nie w tym, że uczniowie nie chcą matematyki. Problem polega na tym, że są źli nauczyciele. I ja o tym wiem już z doświadczenia mojej córki i tu musi być poprawa. Matematyka to jest logika, to jest myślenie, to jest świat. Bez matematyki nie ma matury.
A jak pani jest taka dobra, to pozwoli pani, że sprawdzimy pani wiedzę i proszę na przykład podać mi, no na przykład takie najprostsze pytanie, wzór na pole koła.
Na pole koła?
To jest podstawówka.
<laughs> Nie pamiętam, to musi być radius, coś tam.
O, to radius pi r kwadrat.
Tak, no właśnie już chyba tak.
A powiedzmy, no pole kwadratu, takie też najprostsze pytanie.
A razy dwa w górze.
A kwadrat, tak jest.
Tak, przepraszam, właśnie, bo ja uczyłam się raczej w niemieckiej szkole, także przepraszam bardzo, że...
A teraz takie pytanie już dokładnie maturalne było na tym próbnym egzaminie właśnie maturalnym i to jest zadanie z treścią i tu proszę, będzie dłuższa chwila na zastanowienie, ale trzeba szybko odpowiadać mimo to.
Dobrze.
To uwaga, czytam treść, będzie trudna. Na seans filmowy sprzedano 280 biletów, w tym 126 ulgowych. Jaki procent sprzedanych biletów stanowiły bilety ulgowe? Odpowiedź A 22%, odpowiedź B 33%, odpowiedź C 45%.
5%.
No to tutaj to pani zagięła, już nie zdążyłem nawet odpowiedzi D przeczytać, no i okazało się prawda.
No, dziękuję bardzo.
Panie profesorze, matematyka wraca na maturę po dwudziestu kilku latach. Jakie jest pana zdanie na ten temat? Nie żal panu tych młodych ludzi, którzy musieli znowu męczyć z matematyką, czy też dobrze im tak?
Proszę pana, to nie w kategoriach kary. Matematyka jest rzeczą niezbędną dla każdego człowieka. Ja nigdy nie byłem fanem matematyki. Szczerze powiem, nie miałem dobrych ocen, ale też zdawałem matematykę z matury i jakoś ją zdałem. I uważam, że to jest przedmiot ważny i w jakimś określonym zakresie powinien oczywiście w programie być.
Takie krótkie zadanko panu dam. Zgadza się pan?
Oj, to, proszę pana, zgadzam się z takimi konsekwencjami. Skoro powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B. Najwyżej go nie rozwiąże i będzie obsuwa. Ale co robić?
No jasne, więc ja czytam. 2 razy 3 do kwadratu plus 1.
2 razy 3 do kwadratu. 3 do kwadratu to 3 razy 3 jest 9, plus 2 to jest 11, plus 1 to jest 12.
Czy jest pan pewien, tak jak to mówi Hubert Urbański?
Proszę pana, tak mi się wydaje. Gdybym to mógł napisać na papierze, to by było lepiej, ale w pamięci to mi się wydaje, że to jest dobrze. To jest dobra odpowiedź.
Ale to nie koniec jeszcze, niech pan się nie cieszy, bo teraz na koniec jeszcze będzie wzór. I proszę mi podać wzór na pole koła, no to takie prościutkie.
Wiem, że tam było gdzieś jakieś pi po drodze.
No było, było. PR nawet był.
To jest kwadrat promienia razy liczba pi, czyli 3 i 14, tak?
PR kwadrat.
Pi r kwadrat, no czyli kwadrat promienia koła i razy liczba pi, czyli 3, 14. Poza tym, redaktorze, trzymałem to długo przed panem w tajemnicy. Wtedy nie byłem specjalnie lojalny w tej kwestii, bo ja z wykształcenia jestem, wie pan, niezależnie od tego, że jestem prawnikiem, jestem także technikiem węgla kamiennego. No to już zawód techniczny i takie rzeczy trzeba było znać. Więc troszeczkę, że tak powiem, odstają od kolektywa, ponieważ moje wykształcenie jest nie tylko humanistyczne.
Czy takie reguły matematyczne, na przykład jak wzór na pole koła, pomagają w życiu? I jaki jest ten wzór, może pan powie?
Na pole koła? Pi r kwadrat.
Dobrze, i pomogło panu to kiedyś w życiu?
Wie pan, czasami tak, jak na przykład robiłem sobie klomb taki na ogródku, a to całkiem mi to pomogło, bo wiedziałem, ile trzeba nawieźć ziemi, na jaką powierzchnię, ale to była zabawa i potraktujmy to w ten sposób.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia we wtorek.